Moim i Państwa gościem jest dziś prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, lider Koalicji Polskiej i Trzeciej Drogi Władysław Kosiniak-Kamysz.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest pan wdzięczny Jarosławowi Kaczyńskiemu?
Za te ataki na nas,
Za tę promocję tuż przed wyborami.
No to pokazuje, że sondaże nasze idą do góry, że to albo trzecia droga, albo trzecia kadencja PiS-u. I myślę, że sztabowcy zaczęli tak podpowiadać Jarosławowi Kaczyńskiemu. Ważne jest to, żeby wygrało to nasze przesłanie dość kłótni do przodu, żeby sprawy, które trzeba załatwić dla przedsiębiorców, dla polskich rodzin, dla pacjentów, dla osób starszych, dla dzieciaków były załatwione, żeby był dobrowolny ZUS, żeby była emerytura bez podatku, żeby chorobowe było płatne od pierwszego dnia przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, żeby był PIT rodzinny i zdrowa polska żywność.
Od kilku dni Prawo i Sprawiedliwość, politycy tej partii intensywnie o państwie jako trzeciej drodze i też o panu mówią. Są nawet takie przekazy, które trafiły do polityków Prawa i Sprawiedliwości. Te przekazy są powielane w mediach przez czołowych polityków tej partii. No właśnie, ta trzecia droga to jest w zasadzie taka przystawka Donalda Tuska, jeśli chodzi o przekaz Prawa i Sprawiedliwości, że no głosowanie na trzecią drogę to jest głosowanie na Platformę Obywatelską, że generalnie mainstream trzeciej RP teraz pompuje Szymona Hołownię, jako że Donaldowi Tuskowi w debacie nie wyszło. Jarosław Kaczyński na spotkaniach z mieszkańcami mówi o panu, że pan jest antyklerykał, że no, podnosił pan wiek emerytalny. Wiadomości <clears throat> TVP też nie próżnują. Co pan na to? Pan jest z tego zadowolony? Czy faktycznie Prawo i Sprawiedliwość będzie skuteczne, jeśli chodzi o próby zatopienia was?
Nie, znaczy idziemy swoją drogą i to jest najlepsze pokazanie, że jesteśmy samodzielnym bytem, podmiotem na scenie politycznej. My tydzień temu byliśmy na objeździe po Polsce, 1000 spotkań, a nie byliśmy na marszu. Uzupełnia się opozycja. To, że współdziała opozycja, że nie daje sobie kuksańców, nie podkłada sobie nóg, to bardzo dobrze, tak, bo demokracja to jest wybór, to jest też szacunek. Naprzeciw monopartii jest prawdziwy wybór, ale my jesteśmy własną drogą, niezależną od nikogo, podejmujemy własne decyzje, będziemy współpracować, bo tego wymaga racja stanu. To jest pierwsza. Druga kwestia.
Czyli nie odwinie się pan Prawu i Sprawiedliwości, jak rozumiem, za to, co oni mówią.
Druga kwestia. Teraz przechodzę do tych rzeczy, które mówią. Odsądzanie od czci i wiary. To my przenieśliśmy tradycję, to my przenieśliśmy sprawy związane również z wartościami chrześcijańskimi. To na nas to spoczywa. Oni zawłaszczyli Kościół, podupolitycznili Kościół, doprowadzili do sojuszu tronu z ołtarzem i niszczą przez to Kościół. Najprostsza droga do dechrystianizacji Polski wiedzie przez PiS. To jest, i to wiedzą już, myślę, wszyscy w Polsce, i to trzeba wyraźnie oddzielić to, co się dzieje. Ten sojusz tronu z ołtarzem bardzo szkodzi ołtarzowi i w pierwszej kolejności, ale tron też przez to runie.
A przy okazji zapytam, panie prezesie, troszeczkę na marginesie. Pamięta pan, jak, no, nie chcę nazywać tego awanturą, ale tak to nazwę, bo to było wpisane w kontekst polityczny o Jana Pawła II. To było po filmie Franciszkańska 3, kiedy Prawo i Sprawiedliwość no, wzięło no, w kampanii na ołtarze polityczne papieża Jana Pawła II. Stanęło w obronie papieża, jak nazywało to Prawo i Sprawiedliwość. Wtedy się mówiło o tym, że wybory prawdopodobnie odbędą się 15 października, czyli w dniu papieskim.
Przed dzień papieski, bo 16 października jest dzień papieski.
Tak, dokładnie tak. Pan myśli, że w tę niedzielę, żeby obejść ciszę wyborczą, Prawo i Sprawiedliwość będzie coś planowało w związku z dniem papieskim? Bo to miał być taki sposób na mobilizację. Ja wiem, że być może to karkołomnie brzmi, ale takie były plany.
Oni po pierwsze nie chcieli się schować za portretem papieża i zasłonić swoje niecne czyny, bo papież nawoływał do jedności, do szacunku, do braterstwa, do solidarności. Solidarność to znaczy jeden z drugim, a nie jeden przeciw drugiemu. A wszystko, co robią w polityce, to jest jeden przeciw drugiemu, to jest dzielenie Polaków. Dlatego startuję w tych wyborach jako Trzecia Droga, żeby przywrócić wspólnotę, pojednać Polaków. To jest nasze zadanie. Więc oni często mogą maszerować z portretami Jana Pawła II, ale jego myśli w żaden sposób nie wdrażają w życie. I to jest obłuda, to jest zakłamanie i to jest fałsz. I to trzeba pokazać. Czy będą to wykorzystywać? Pewnie będą to wykorzystywać, bo wykorzystywali to wielokrotnie.
Mhm.
Co trzeba zrobić? Trzeba politykę wyprowadzić z Kościoła i to jest bardzo ważne zadanie, żeby do wykorzystywania wiernych Kościoła nie dochodziło, bo każdy ma prawo wierzyć, każdy ma prawo mieć swoje poglądy, każdy ma prawo nie podzielać tych poglądów, tak jak jest w naszej preambule, dla wierzących, dla niewierzących, dla tych, którzy te utylitarne wartości jak prawda, sprawiedliwość, dobro i piękno czerpią z źródła wiary lub z innego. To jest szacunek dla każdego człowieka w Polsce i my to obiecujemy, niezależnie od waszego światopoglądu, niezależnie od tego, czy jesteście osobami wierzącymi, niewierzącymi, czy mieszkacie na wsi, czy w mieście, jakie macie poglądy polityczne. Będziemy was wszystkich tak samo szanować. Dzień po wyborach nie ma różnicy, czy ci są lepsi, co głosowali na nas, ci, co głosowali na kogoś innego. Wszystkich jako rządzący będziemy tak samo szanować.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości, o których już mówiłem, też wspominają o tak zwanych wewnętrznych sondażach, które wskazują, że trzecia droga może do Sejmu się nie dostać.
To dlatego nas atakują, bo się możemy nie dostać do Sejmu.
Być może.
Znaczy jest to brak logiki w tym wszystkim i brak jakiego ładu i składu, ponieważ moim zdaniem rośniemy bardzo w sondażach, dlatego są te ataki, a nie dlatego, że spadamy w tych sondażach.
<laughs> Może się troszczą po prostu, panie prezesie, o państwa. Mhm. Mhm. Są też sondaże publikowane <clears throat> oficjalnie w mediach, między innymi w Wirtualnej Polsce. Sondaż, który publikujemy dzisiaj, wskazuje wśród zdecydowanych wyborców, co też jest kluczowe, wskazuje, że trzecia droga może dzisiaj liczyć na 10,2%, ale tutaj tak, to są z wyborcami niezdecydowanymi, to jest 9,4 i taki delikatny spadek.
9,4. Aha, to są... Jasne.
Też był sondaż OKO.press, który wskazywał podobny wynik, tak, dla trzeciej drogi.
Około 9%.
Jak pan się do tego odniesie? Czy taki stan rzeczy państwa uspokaja, czy może jednak jesteście wedle waszych badań, na takiej tendencji wzrostowej i faktycznie możecie powalczyć o te 12-13%?
Jesteśmy na tendencji wzrostowej na pewno, na 30 chyba 3 czy 4 sondaże, tylko 3 nam nie dawały możliwości przekroczenia progu, czyli ponad 30.
Ale to liczycie, że ten brand, jak mówił Szymon Hołownia, że on będzie jeszcze bardziej wypromowany przed wyborami i ta liczba będzie wzrastać?
Będzie jeszcze, na pewno pomogła bardzo debata, bo Szymon Hołownia wygrał debatę, Trzecia Droga wygrała debatę, przedstawiliśmy wtedy swój program. To była jedna z niewielu szans, żeby dotrzeć do widzów telewizji rządowej, ponieważ żadna nasza konwencja, nasze konferencje nie są transmitowane, nasz program nie ma możliwości pokazywania naszego programu, więc wiele osób nie wiedziało, co to jest Trzecia Droga. Na karcie do głosowania na szczęście będą wszystkie symbole. Będzie symbol PSL-u, Polski 2050 i nazwa Trzecia Droga. Więc to daje szansę, że kumulacja plus nazwiska. My zawsze jako PSL zyskiwaliśmy w momencie nie głosowania na listę, tylko głosowania na konkretnego człowieka. Stąd różnice sondażowe zawsze na plus.
Ale z drugiej strony, wie pan, no, sporo jest nowych osób w Polsce 2050 i na przykład wyborcy czy zwolennicy Polskiego Stronnictwa Ludowego no, mogą nie kojarzyć tych nazwisk.
Ale zawsze są <clears throat> popatrzmy na listę warszawską. My nigdy nie mieliśmy tak silnej listy warszawskiej. Od nas jest Władysław Bartoszewski, jest Michał Koposko, jest Ryszard Petru, jest Ania Ojer, jest Joanna Fabisiak, jest Jan Szczerzek na piątym miejscu robi, jest Jan Popławski.
Pan by kogo poparł w Warszawie? Bo faktycznie tych nazwisk jest sporo.
No, są wspaniali kandydaci, to są naprawdę wspaniali kandydaci. Oczywiście my tworzymy koalicję i wspieramy siebie nawzajem, ale też bardzo swoich kandydatów ze swoich ugrupowań. Ale wybór tu jest tak szeroki w innych listach. U mnie na przykład w Tarnowie też ja tak silnej listy nie pamiętam, gdzie cała lista pracuje, gdzie jest też taka wewnętrzna rywalizacja. Ta koalicja dała tą rywalizację na liście, której nam w wielu wyborach brakowało. Bo jak widzieliśmy w poprzednich wyborach, no walka była zawsze o jeden mandat. Dzisiaj pojawia się okręg, gdzie może być 2 albo 3 mandaty nawet. No to zmieniło w ogóle całą kampanię.
A panie prezesie, a jak rezonują w gminach na tym poziomie lokalnym takie propozycje, jakie składa Prawo i Sprawiedliwość? To znaczy, to jest taka propozycja nowa, ona się pojawiła dopiero wczoraj, więc być może mieszkańcy dopiero się zapoznają. Na przykład Elżbieta Witek mówiła o tym, że Prawo i Sprawiedliwość, jeśli wygra wybory, to zagwarantuje to, żeby karetki dojeżdżały do domów w ciągu 15 minut maksymalnie, że Prawo i Sprawiedliwość kupi tyle karetek, czy spowoduje, że ta liczba na tyle wzrośnie, one będą podobno przy strażach pożarnych, zdaje się.
No, tylko że najpierw niech uchwalą.
A czy pan w to wierzy i czy to może trafiać do wyborców?
Wie pan, co bardzo dobrze rezonuje? Propozycja trzeciej drogi. Że jeżeli w 60 dni nie dostaniesz się do lekarza w publicznej ochronie zdrowia, to idziesz prywatnie, a NFZ za to zapłaci. To ludzie bardzo dobrze odbierają.
A to się da zagwarantować, pan myśli? Czy to jest populizm?
Da się zagwarantować to, co proponuje Trzecia Droga, to są propozycje konkurencji. Szkoda, że dzisiaj nie ma lekarzy, ratowników i pielęgniarek w szpitalach, że są zamykane oddziały, na przykład ginekologiczno-położnicze w dużej części szpitali powiatowych. Lesko, Złotów, problemy prawie w każdym szpitalu z różnymi lekarzami, z różnymi specjalnościami.
Ale myśli pan, że opozycja, nawet jeśli przejęłaby władzę, bo to jest problem chyba wszystkich rządów po 1989 roku, faktycznie doprowadziłaby do tego, żeby na przykład lekarze nie wyjeżdżali z Polski, bo to jest największy problem. Deficyt lekarzy w Polsce dzisiaj.
Jest brak, nie wiem, największym problemem jest przerost biurokracji, zła wycena procedur, braki kadrowe nie tylko lekarzy, ale pielęgniarek. Jeżeli połowa pielęgniarek kończących studia przyjmuje prawo wykonywania zawodu, w ubiegłym roku to chyba było 5 tysięcy, a 2,5 tysiąca wystąpiło tylko o prawo wykonywania zawodu.
Tak.
Pracownicy niemedyczni, salowe, sanitariusze, oni są bardzo często upokarzani, bardzo często są niedowartościowani. Administracja w ochronie zdrowia. Jak nie będzie zmiany wyceny procedur, jak nie będzie wsparcia dla szpitali powiatowych, bo one dzisiaj są na granicy bankructwa, większość z nich jest zadłużona, zadłużenie na 20 miliardów, o 10 miliardów, przepraszam, zarządów PiS-u wzrosło zadłużenie. Jest tyle bolączek, więc ja bardzo bym chciał, żeby system był lepiej zorganizowany. I łatwiej jest obiecać, że karetka będzie stała w każdej gminie, tylko czy będzie miała karetka obsadę w każdej gminie, czy będzie zespół w tej karetce.
To prawda, to jest też kluczowe. Panie prezesie, dla wielu wydawało się, że debata wyborcza będzie takim punktem zwrotnym w tym tygodniu, na kilka dni przed wyborami, a okazuje się, że mamy wczoraj trzęsienie ziemi w polskiej armii.
Armii.
Panie prezesie, czy to wpłynie na wybory i jak to w ogóle wpłynie na polskie bezpieczeństwo? No, powiem górnolotnie.
Bardzo, bardzo dużo się dzieje od wczoraj. No, cała ta filozofia partii rządzącej, że bezpieczna przyszłość Polaków, no to hasło runęło w gruzach, jak domek z kart się zawaliło. No bo w momencie, kiedy trwa wojna na Ukrainie, rozgrzewa się niestety tragiczny konflikt na Bliskim Wschodzie, jest ewakuacja polskich obywateli z Izraela, dochodzi do dymisji najważniejszych, ale to jest pewien sygnał.
No, ale te wakaty zostały szybko uzupełnione, prawda?
Przecież to byli nominowani generałowie przez prezydenta Dudę po powołaniu.
No, fantastyczni wojskowi to.
To nie są za naszych rządów, bo tak to by mogli rzucić, a to przecież ustawka jaka. Podobno <clears throat> też taka informacja dotarła do mnie, że PiS rozważa powrót Antoniego Macierewicza, jeżeli by wygrał wybory, na szefa MON-u i myślę, że ci wojskowi nie chcieli tego akceptować.
Ale na szefa MON-u? A skąd ta informacja, panie prezesie?
No krąży w kuluarach, krąży też ta informacja. Od dawna, ja już pamiętam jak w dniu Święta Wojska Polskiego, że ta defilada była taka z rozmachem na pożegnanie ministra Błaszczaka, bo ma wrócić Macierewicz. Te fakty, które się wydarzyły w dniu wczorajszym, mogą potwierdzać to, że taki gdzieś plan jest.
Z Bartłomiejem Misiewiczem wróci pan Antoni?
No, to niewykluczone upokarzanie munduru polskiego i traktowanie żołnierza polskiego jako scenografię na konferencjach musi się skończyć.
A panie prezesie, pan użył takiego słowa ustawka, ale wie pan, że politycy Prawa i Sprawiedliwości właściwie wprost mówią o tym, że to mogła być ustawka i że nie jest to przypadkiem, że dwóch generałów skonfliktowanych z kierownictwem MON-u zrezygnowało z pełnienia dalszych funkcji tuż przed wyborami.
Mam nadzieję, że to się odbędzie szybko.
Wychodzi Donald Tusk, też mówi o tym, politycy PiS-u twierdzą, że to fake newsy, również dowództwo generalne się do tego odniosło, że kolejni generałowie składają dymisję. To się chyba nie potwierdziło. No i tutaj politycy Prawa i Sprawiedliwości już twierdzą, że tutaj opozycja chce rozedrgać to polskie wojsko, tuż zdestabilizować sytuację w państwie przed wyborami.
Jeszcze raz przypomnijmy, generałowie, szef sztabu generalnego, dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych byli powołani przez Andrzeja Dudę i jak mi się wydaje bronieni do końca przez Andrzeja Dudę, również w momencie, kiedy pan Błaszczak próbował zrzucić odpowiedzialność na wojskowych za nieznalezienie rakiety.
Ale niektórzy nawet wojskowi twierdzą, że oni zachowali się no nie do końca odpowiedzialnie.
Nie, ale to jest, jeżeli nie możesz autoryzować pewnych decyzji, jeżeli nie możesz autoryzować pewnych decyzji, może tej decyzji się obawiali, o której przed chwilą mówiłem, jeżeli by PiS wygrał i przyjdzie znów pan Macierewicz do Ministerstwa Obrony Narodowej, może to jest ten powód, dla którego nie chcieli już tego w żaden sposób autoryzować, a może dlatego, że z Twittera dowiadywali się o zakupach dla polskiej armii, że ten sprzęt, który był wybierany, nie był testowany przez polskich żołnierzy i wskazywany.
W obliczu wojny w Izraelu, w obliczu wojny w Ukrainie, przed wyborami.
Może tego już nie chcieli akceptować i nie wytrzymali, mieli dość też wykorzystywania munduru żołnierza polskiego jako tła na konferencjach partii rządzącej. Trzeba dzisiaj powiedzieć, murem za polskim mundurem. Trzeba to hasło dzisiaj bardzo mocno wdrożyć w życie. Tak, my to hasło przyjmujemy, my to hasło dzisiaj będziemy powtarzać.
No, powtarza to hasło również Prawo i Sprawiedliwość. Jest taki spot wyborczy, znowu dzisiaj opublikowany, jak zawsze,
No, tylko że chyba mundur powiedział co innego.
o 7 rano i szef sztabu Joachim Brudziński na Twitterze, publikując ten spot, pisze, zadaje pytanie właściwie, czy chcemy, aby premierem został człowiek, który gotów jest podpalić własne państwo, destabilizując wojsko polskie, opowiadając bzdury i wprowadzając chaos, z którego na pewno cieszą się na Kremlu. No, widać ewidentnie, że Prawo i Sprawiedliwość tym tematem bezpieczeństwa państwa, no, w cudzysłowie, gra przed wyborami. To jest kwestia właśnie ochrony granic i tak dalej. Jaką odpowiedź ma Trzecia Droga na to, jaką odpowiedź powinna znaleźć opozycja? Czy to będzie skuteczne w kontekście wyborczym?
Trzy gwarancje bezpieczeństwa, szanowni państwo, panie redaktorze. Po pierwsze, wspólnota narodowa i to trzeba odbudować, pojednanie Polaków, współpraca, racja stanu. Tego dzisiaj nie ma, nie ma wspólnoty. Jak nie ma wspólnoty, państwo nie jest się w stanie bronić. Druga, siła w sojuszach. Musimy się wzmocnić w Unii Europejskiej. Jesteśmy osłabieni w Unii Europejskiej, nie bierzemy pieniędzy z Unii Europejskiej. Od tego zależy nasze bezpieczeństwo. Unia Europejska to jest organizacja, która była powołana do tego, żeby stabilizować i gospodarczo, ale też żeby był pokój, panował w Europie. Po to była u tych podstaw tworzenia Unii Europejskiej. I trzecia rzecz, modernizacja armii. My uważamy, że 50% sprzętu powinno być wytwarzane na terytorium Polski, w zakładach zlokalizowanych w Polsce, a 50% kupowanych za granicą. Podtrzymamy kontrakty, które zostały zawarte, bo nie będziemy się zachowywać tak jak nasi następcy, którzy zerwali kontrakty na choćby śmigłowce wielozadaniowe i dlatego nie mamy tych śmigłowców do dzisiaj. My podtrzymamy, ale będziemy je renegocjować, żeby była inwestycja offsetowa na terenie Polski, żeby w polskie zakłady zbrojeniowe zainwestowali ci, od których tak dużo kupujemy.
Prawo i Sprawiedliwość, politycy tej partii łączą ze sobą trzy rzeczy w najnowszym przekazie. Pozornie nie łączące się chyba, ale jednak to zrobili. Czyli tak, wojna w Izraelu, jak czytam, kwestia zapory na granicy i polityka migracyjna. I to się zawiera w jednym wpisie wicepremiera Jacka Sasina. Wtargnięcie Hamasu na teren Izraela to sygnał dla Polski, jak trzeba przyłożyć się do strzeżenia granic państwa. Z Tuskiem tego nie będzie. Oni rozbrajali Polskę i chcą rozbierać zaporę. To dzieci we mgle. Warto mieć to w pamięci w niedzielę. No widać, że to jest wszystko w tym twicie zawarte. Jak pan się do tego odniesie?
Znaczy te analogie i ta analiza tego, co się wydarzyło w Izraelu, jest potrzebna, tak. Tylko ja mam zupełnie inną ocenę tej sytuacji. Uważam, że spory wewnętrzne, bo w Izraelu ten spór wewnętrzny też trwał. Protesty związane z władzą, która chciała zawłaszczyć sądownictwo, sprzeciw społeczny wobec władzy, która staje się autorytarna, doprowadził do tego, że władza wykorzystywała służby specjalne, taka jest nasza analiza i ocena, do spraw wewnętrznych, do spraw dbania o swoje stołki, o swój byt w rządzie, a nie zajmowali się wtedy bezpieczeństwem zewnętrznym. I to samo jest w Polsce. Władza zajmuje się tylko tym, co się tutaj dzieje.
Ale wie pan, Jacek
Nie ma dyplomacji wykorzystywanej na użytek osiągania celów za granicą, tylko po to, żeby kłócić Polaków wewnątrz.
Sasin de facto mówi to, że jeśli państwo jako opozycja obecna, premier Donald Tusk wrócą do władzy, no to w Polsce będzie, nie wiem, być może wojna, bo nie wiem, co z tych sugestii można wyczytać.
Nie.
Bo
Kto zasiał ciężką chorobę nienawiści? Kto dolewa oliwy do ognia?
premier Mateusz Morawiecki, ja tylko jeszcze zacytuję premiera.
Kto niszczy wspólnotę?
Premier powiedział tak wczoraj w wywiadzie dla Wiadomości, dla gościa Wiadomości: ze strefy Gazy wkrótce mogą wyjeżdżać setki tysięcy nielegalnych imigrantów muzułmańskich, a wśród nich mogą ukrywać się terroryści. Z wyraźną sugestią, że jak Tusk wróci do władzy, to ich powpuszcza.
A kto przyjął najwięcej migrantów ekonomicznych z krajów muzułmańskich, za czyich rządów w niekontrolowany sposób sprzedawano wizy na bazarach? My zagłosowaliśmy na przykład za budową zapory na granicy z Białorusią, ale czy ona jest szczelna, czy to wszystko się udało przeprowadzić? Nie, nie mamy tego poczucia, bo widzimy po tych danych, ale widzimy też na polskich ulicach, ilu migrantów ekonomicznych zostało wpuszczonych w niekontrolowany sposób. To oni tony zboża nie byli w stanie zatrzymać na granicy, bo miliony ton tak zwanego zboża technicznego, które w przestępczy sposób wjechało do Polski, bo przestępczy czemu? Bo przestępczym jest ta nazwa, nie ma czegoś takiego jak zboże techniczne. Oni zboża tony nie byli w stanie zatrzymać na granicy, a chcą mówić o bezpieczeństwie. Nie byli w stanie zabezpieczyć nas i militarnie, i bezpieczeństwa granic, i bezpieczeństwa żywnościowego. Więc naprawdę dzisiaj strojenie się w takie piórka jedynych obrońców ojczyzny To jest tak niewiarygodne, to po prostu nie przystoi, to jest bardzo obłudne. A podział społeczny, który wywołali i właśnie to zamieszanie, które cały czas wywołują w Polsce, tak jak niestety w Izraelu zostało to zamieszanie przez rządzących wywoływane, doprowadza do tego, że wszyscy się zajmują tylko tym, co się dzieje w polityce, a nie bezpieczeństwem państwa. To trzeba odwrócić, trzeba ten chaos, który jest dzisiaj, uporządkować, trzeba dać Polsce poczucie bezpieczeństwa i zapewnić bezpieczeństwo.
Panie prezesie, gdyby Prawo i Sprawiedliwość wybory wygrało, ale nie uzyskało większości, jeśli chodzi o liczbę mandatów i miałoby zakusę, zapewne tak by było, żeby pozyskać parlamentarzystów z innych partii, w tym z Trzeciej Drogi, z Polskiego Stronnictwa Ludowego, to czy Polskie Stronnictwo Ludowe i pan jako szef tej partii ma pan gwarancję, że politycy PSL nie zasilą szeregów Prawa i Sprawiedliwości, nie wesprą ich w Sejmie?
Tak, mam taką gwarancję, bo to są już tak sprawdzeni w bojach politycy, tak sprawdzeni w trudnych warunkach, choćby w tej kadencji, często kuszeni bardzo intratnymi propozycjami, nie dali się złamać, nie przeszli. To jest w ogóle problem w polskiej polityce, bo nie ma partii wolnej od takiej sytuacji. W tej kadencji nawet z lewicy pani Przysz-Pawłowska przeszła do PiS-u i dzisiaj startuje z list. Chodziła i była na marszach chyba wspierających aborcję. Miała takie bardzo daleko idące postulaty proaborcyjne, a teraz startuje z list PiS-u. No można wszystko zrobić.
To czyli wszystko się może zdarzyć. Ja też Marek Sawicki swego czasu powiedział, że w polityce nigdy nie mówi się nigdy, panie prezesie.
Ale nie, no pokazuje... Nie, nie wszystko, nie wszystko się może zdarzyć. W PSL-u są tak już wypróbowani, nikt nie jest tak mocno przetestowany jak właśnie politycy PSL-u.
A czy to prawda, że gdyby faktycznie było tak, że z Polskiego Stronnictwa Ludowego ktoś zasili czy wesprze Prawo i Sprawiedliwość, to czy są przewidziane kary?
A czemu, gdyby z lewicy, Platformy i każdej innej zasilił w tej kadencji, więc proszę nie stygmatyzować, proszę nie stygmatyzować.
Tak, ale ja o to samo pytam innych polityków. Nie, ja nie stygmatyzuję, zadaję pytania i zadaję te pytania również innym partiom. Wiemy przecież, jakie Prawo i Sprawiedliwość jest zdeterminowane, żeby nie powiedzieć bezwzględne politycznie, żeby no, pozyskiwać wsparcie od innych parlamentarzystów. Czy na przykład rozważane są kary finansowe dla takich parlamentarzystów?
Nawet nasi kandydaci, Krzysztof Hetman w Lublinie kandyduje, nasz europoseł, a wierzę, że za chwilę poseł, jeżeli wyborcy poprą i zdobędzie mandat, złożył publiczną deklarację, podpisał ją publicznie.
Są takie groźby?
Ja proponowałem i wiele osób też to deklarowało, że jeżeli ktoś będzie chciał zmieniać na jakiekolwiek inne barwy klub parlamentarny, to powinien wpłacić 1 000 000 złotych na Caritas, na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
1 000 000 złotych od posła?
Nie, to jest oczywiście pewien przekaz, który pokazuje, że dość prostytucji politycznej.
Spora kwota.
Nie ma zgody na takie zachowania, na takie działania. Ludzie tego nie chcą. Powinniśmy zmienić prawo w ogóle w Polsce w tym zakresie, bo ludzie się strasznie denerwują, że głosują na jakąś formację, na jakąś listę, a później i nie ma listy wolnej od takich zachowań, a później jest ta turystyka polityczna lub prostytucja polityczna.
Mhm. To mocne słowo prostytucja polityczna, prawda?
Więc i koniec z tym, bo to naprawdę wyniszcza, to powoduje Właśnie taką dyskusję i ciągłe pytania o to. Dlatego ja bym zmieniał w tym zakresie prawo, że wchodzisz z danej listy, nie możesz zmienić już tego klubu, w którym jesteś. Ale jak chcesz, to sobie to rezygnujesz z mandatu i sobie przechodzisz gdzie indziej.
Panie prezesie, jeszcze o media zapytam, bo głośno było ostatnio o tym, że politycy lewicy, czy nawet politycy Trzeciej Drogi, no nie mają szansy na promocję wyborczą w mediach takich jak Polska Press. Jako pierwszy poinformował o tym Marek Kasprzak. Okazało się, że również te wartości lewicowe rzekomo promuje Trzecia Droga, dlatego też nie ma szans znaleźć się na łamach gazet no, należących do Orlenu de facto. Jak pan do tego podchodzi?
No, dotyczyło to w trzeciej drodze szczególnie polityków Polski 2050 i to jest bardzo nie w porządku, że nie ma możliwości prezentowania swoich poglądów. Uważam, że każdy, niezależnie czy ja się z tymi poglądami zgadzam, tak jak Lewica ma prawo, nie wiem.
Ale to jakiś mógł przekaz z góry, z Nowogrodzkiej być może do tych gazet lokalnych pójść?
Nie mam pojęcia, nie mam wiedzy na ten temat, ale każdy powinien mieć prawo, jeżeli chce zamieścić reklamy, chce zamieścić ogłoszenie wyborcze, to czy jest z partii Polska jest jedna, która też startuje w tych wyborach, czy jest z jakiegokolwiek innego komitetu wyborczego, powinna mieć prawo publikacji w mediach, powinna mieć prawo przedstawienia swojego programu.
Czy...
Skoro media rządowe nie dają takiej możliwości, bo nie ma tam wielu przestrzeni dla prezentowania naszego programu. To jest niezgodne z ustawą zresztą o mediach publicznych, bo powinna być spektrum wszystkich przedstawiane, a żadna nasza konwencja nie była transmitowana. Więc na pewno nie ma uczciwej kampanii, nie ma równych zasad, nie ma takiej demokracji, której byśmy oczekiwali.
To krótkie pytanie, krótka odpowiedź, panie prezesie. Ile będzie Trzecia Droga miała procent w wyborach?
A ile pan myśli?
No jak pan nie odpowiada się pytaniem na pytanie.
Nie, no to wie pan.
No proszę, proszę powiedzieć.
Nie, to nie jest odpowiedź, to pytam się też osoby, które analizuje życie.
To ja panu powiem po programie, a pan powie na antenie.
Ja wierzę w bardzo dobry dwucyfrowy wynik. Wszyscy nas spisywali na straty, a połączyliśmy siły, dogadaliśmy się, porozumienie, normalność, dość kłótni do przodu jest możliwe. Będzie bardzo dobry dwucyfrowy wynik.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie prezesie.
Dzięki.